Co w filmie F1 jest fikcją, a co jest prawdą? Jak bardzo Brad Pitt i spółka odpłynęli od rzeczywistości i jak mocno wjechało Hollywood? Podczas kinowego seansu naliczyłem w sumie 48 błędów merytorycznych. Dziś porozmawiamy więc o tym, co w filmie F1 nie zgadza się ze stanem faktycznym. W tym momencie super ważne ostrzeżenie. Materiał będzie zawierał spoilery i nie będę hamował się z niczym. Jeżeli zależy Ci na pozostaniu w błogiej niewiedzy, bo jeszcze nie widziałeś filmu, to polecam swoją recenzję bez spoilerów. A skoro zostaliście ostrzeżeni, lecimy. Na początek największa oczywistość. Cała ekipa APX GP jest fikcyjna. Kierowcy, szefostwo, wszyscy członkowie ekipy. Póki co w Formule 1 mamy 10 zespołów. Kiedyś było więcej i od sezonu 2026 będziemy mieli nową ekipę. Cadillaca. Ale póki co to melodia przyszłości. Postać Brada Pitta nie mogłaby startować w F1. W rzeczywistości kierowcy rywalizujący w królowej sportu motorowego muszą posiadać super licencję. Żeby ją dostać, trzeba regularnie startować w istotnych cyklach wyścigowych i nazbierać 40 punktów w ciągu 3 lat. Dla dobrego kierowcy to żadna przeszkoda, ale Brad startując tu czy tam nie miałby szans na zebranie odpowiedniej ilości punktów. Zespół mówiący Bradowi, żeby nie szalał i wyprzedzał na prostej, to bójda i budowanie filmowej narracji. Wyprzedzanie odbywa się tam, gdzie jest na to szansa i równie dużo manewrów jest na prostych przed zakrętami, jak i również w samych zakrętach. Fajerwerki podczas wyścigu Daytona owszem są, ale zdecydowanie nie spadają aż tak bardzo na tor. I helikopter też raczej nie lata tak nisko nad torem, jak pokazał to film. Poza tym fajerwerki w Daytonie są o 10 wieczorem, kiedy Brad już jedzie. Jest pokazane, że wysiada z auta nad ranem. Nie ma na to szans, bo kierowca w Daytonie może spędzić maks 4 godziny w aucie podczas jednego podejścia, więc pomiędzy ktoś musiał go zmienić. Kierowca odmawiający zegarka za wygraną w wyścigu, ja wiem, że to ma kreować postać, której nie zależy na kasie. Ale po pierwsze to Rolex, po drugie w limitowanej edycji specjalnej dla zwycięzców takich wyścigów, więc w rzeczywistości to się raczej nie zdarza. Gdy Javier Bardem podaje Bradowi przykłady kierowców, którzy jeździli w F1 w słusznym wieku, to mocno naciąga temat. Zdecydowana większość przypadków, kiedy ścigali się ludzie po 50, miała miejsce zaraz po II wojnie światowej, w początkach funkcjonowania F1, kiedy jazda bolidem była dużo mniejszym obciążeniem fizycznym niż teraz. Brad przyleciał na testy ekipy F1 praktycznie prosto ze Stanów, bez wcześniejszej zapowiedzi, a oni mają już dla niego gotowy kombinezon zespołowy. Raczej niespecjalnie. Pierwsze testy powinien zaliczać w jakimś własnym. Dodatkowo Daytona zwyczajowo rozgrywana jest w styczniu, a film twierdzi, że Brad wchodzi do ekipy od połowy sezonu, więc gdzieś zawieruszyło im się kilka miesięcy. Sama idea tego testu i skupianie się na czasie jednego okrążenia jest bez sensu. Podczas testów zespoły sprawdzają bolid na wszystkie możliwe sposoby i przede wszystkim zbierają dane.
To jaki robisz czas pojedynczego okrążenia nie ma znaczenia, po prostu chcesz wiedzieć, czy on jest dobry, czy nie. Tak samo wpuszczając kierowcę do nowego dla niego auta, nikt nie będzie spodziewał się po nim szybkiego okrążenia już teraz, zaraz, bo to nie jest realne. Nawet zawodowcy potrzebują chwili czasu, żeby poczuć maszynę, warunki oraz opony. Dopiero wtedy mogą zacząć cisnąć. Dodatkowo grafiki na ekranie w zespołu w rzeczywistości nie są tak ładne i nie ma aż tylu wizualnych wodotrysków. A to wszystko w rzeczywistości w ogóle nie mogłoby mieć miejsca, bo w F1 nie można testować w trakcie sezonu. Testy aktualnych bolidów można zaliczyć w zimie podczas oficjalnej sesji dla wszystkich ekip. Poza tym można sprawdzać auta podczas tak zwanych dni filmowych, które teoretycznie mają być wykorzystywane do przygotowania materiałów promocyjnych. A żeby tak było w praktyce, to Pirelli, które jest jedynym dostawcą opon do Formuły 1, przygotowuje zespołom na takie własne testy opony, które są wyraźnie wolniejsze od tych wyścigowych. Podczas testów widać także, że bolidy filmowego zespołu to tak naprawdę przerobione bolidy Formuły 2. Zdradza je kierownica, bo te z F1 są nieco bardziej skomplikowane. Kwestia problemów zespołu i wyrzucenia z niego Javiera przez zarząd jest bardzo pogmatwana. Przepisy za granicą mogą się różnić, ale u nas jak ktoś jest właścicielem jakiejś firmy, to nie można go zwolnić. A jak właścicieli jest kilku, to można sprzedać swoją część biznesu, ale niespecjalnie można przymusić kogoś do sprzedaży jego części. Sprawa jest co najmniej zagmatwana przy wyjaśnieniach, których udziela nam film, bo zwyczajowo zarząd utrzymuje władzę nad prezesem, który jest po prostu pracownikiem, a nie nad innymi właścicielami. Film kompletnie pomija fakt, że w rzeczywistości przed wyścigiem odbywają się treningi w piątek i kwalifikacje w sobotę. Regulamin nakazuje, że kierowcy F1 na okrążeniu formującym mają utrzymywać się w tak zbitej grupie, jak to tylko możliwe, ale nie ma żadnych konkretnych wytycznych, w ile trzeba ukończyć takie okrążenie. Sytuacja pokazana w filmie, gdzie kierowca celowo się spóźnia, żeby potem lepiej dogrzać sobie opony, w ogóle nie jest przewidziana regulaminem i ciężko powiedzieć, co by konkretnie się stało, gdyby ktoś tak zrobił. W trakcie wyścigu filmowe bolidy walczą w środku stawki i potem po pit stopach na 7 i 9 sekund spadają na sam koniec. To nie są dobre czasy pit stopów, ale takie w trakcie wyścigu nie wiązałyby się z aż tak skrajną utratą pozycji. Wyścigi pokazane w filmie są kompletnie nie po kolei i nie są zgodne z rzeczywistym kalendarzem. Moment, w którym Brad mówi, że inne bolidy są szybkie na prostych, a on potrzebuje bolidu szybkiego w zakrętach i zdolnego do walki, to okrutne spłycenie bardzo skomplikowanej kwestii. Poszczególne bolidy owszem mają swoje słabsze i mocne strony, jedne będą nieco szybsze na prostej, inne w wolnych zakrętach, a jeszcze inne będą sobie radzić lepiej z szybkimi zakrętami. Ale różnice pomiędzy ekipami są liczone w ułamkach procent, a każdy zespół robi tak, żeby jego bolid był ogólnie najszybszy, więc poprawa osiągów to nie jest kwestia poprawienia jednej rzeczy. Co więcej, też nie jest tak, że pani szefowa techniczna usiądzie i zaprojektuje bolid, który lepiej sobie radzi jadąc za innym autem. Podczas jazdy auto z przodu dosłownie rozsuwa cząsteczki powietrza na boki i będzie ich mniej dla auta z tyłu, a fizyki nie przeskoczysz. Jak masz mało powietrza na skrzydle, to masz mniej docisku, I nie da się tego zrobić tak, jak pokazuje to film. W ogóle sam fakt, że kierowca mówi szefowi technicznemu, jak ma zaprojektować auto, też jest bardzo nierealistyczny. Szefami technicznymi zostają ludzie, którzy po pierwsze są dobrzy w te klocki, a po drugie kochają wyścigi i sami wiedzą o nich praktycznie wszystko. Szef techniczny zazwyczaj nie projektuje samodzielnie bolidu. Ma od tego zespół złożony z kilkuset osób, więc nie przeprowadza samodzielnie testów w tunelu aerodynamicznym. Z powodu dwóch powyższych bardzo mało prawdopodobne jest, żeby pani została szefem technicznym po przejściu prosto z lotnictwa. Może wiedzieć dużo o aerodynamice, ale będzie jej brakowało wiedzy na temat wyścigów samych w sobie i umiejętności zarządzania tak dużym zespołem. Aczkolwiek bez żadnych problemów mogłoby objąć pozycję gdzieś niżej w hierarchii. Historyczna kraksa Brada Pitta, a konkretnie Martina Donnelly'ego, bo ten incydent zdarzył się naprawdę, była w innym roku niż pokazuje to film. Na ekranie widzimy rok 93, podczas gdy w rzeczywistości był to 90. Obstawiam, że ta zmiana wynika z faktu, że gdyby podano oryginalną datę, to nie można byłoby powiedzieć, że Brad ścigał się z Schumacherem, bo ten debiutował dopiero w 91. Poza tym Donnelly miał wypadek podczas treningów, więc raczej nie ścigał się z Senną tuż przed kraksą. No i migawki z tego ścigania się nie zostały nakręcone na hiszpańskim Jerez, tylko na brytyjskim Brands Hatch. Gdy kierowca w rzeczywistości dostaje złe opony, to raczej nie kłóci się z zespołem i nie czeka na poprawne, bo wie, że czasowo lepiej mu wyjdzie wyjechać na tych gorszych. No ale też w F1 nikt raczej nie zderza się celowo z innymi kierowcami. Gdyby sytuacja na Węgrzech miała miejsce w rzeczywistości, kierowca zaliczyłby co najmniej 3 kraksy z jego winy, to miałby całą listę kar do zaliczenia i być może nawet załapałby się na dyskwalifikację. Plan C w rzeczywistości nie jest planem chaos. Poza tym kierowcy raczej nie palą gumy podczas wyjazdu z pit stopu, bo ma to niekorzystny wpływ na osiągi. Ja mam jednak nadzieję, że podoba Ci się ten materiał, dzięki czemu zostawisz suba pod filmem i znacząco wpłyniesz na osiągi kanału. Jest też wysoce prawdopodobne, że samochód bezpieczeństwa nie pojawiłby się na torze tylko przy drobnych kolizjach, przy których jedynie odpadają elementy. Często tor w takich przypadkach sprząta się podczas wirtualnego samochodu bezpieczeństwa, który widzimy w kolejnych scenach. Spotkania na planowanie strategii nie odbywają się w takich wypasionych pomieszczeniach, bo zespoły nie mają tyle dostępnej przestrzeni. Zwyczajowo to wygląda mniej okazale. Kierowca niespecjalnie może odmówić rozmów z mediami. W F1 mają ustaloną strefę i czas, w której kierowca ma być dostępny dla dziennikarzy. W uzasadnionych przypadkach można się z tego wykręcić, ale nie tak całkowicie na wszystkie wyścigi. Podczas wyścigu we Włoszech w ostatnich latach nie padało, więc cała sytuacja jest bardzo fikcyjna. Wstrzymywanie liderów wyścigu, kiedy pokazywana jest niebieska flaga, wiązałoby się z karą przejazdu przez aleję serwisową, czyli bardzo dużą, a także poważną rozmową dyscyplinującą, bo to całkiem spory grzech w wyścigach. Niezwykle mało prawdopodobnym jest, aby bolid F1 zapalił się po wypadku, nawet tak akrobatycznym, jak pokazuje to film. Nie rozumiem, dlaczego Brad jest pokazywany jako czarny charakter i winny wypadku swojego kolegi we Włoszech. Ryzyko to część tej zabawy, zostawanie na oponach na suchy asfalt, kiedy zaczyna padać, To ryzyko, które może się opłacić, a ostatecznie i tak każdy sam podejmuje decyzję, czy zmienia opony i kiedy atakuje. Rozumiem pretensje matki, ale dziennikarzy? FIA nie przyjdzie i nie powie ci, że masz ściągnąć części przed wyścigiem, bo dostali jakiś anonimowy donos. Zespół sam montuje części na bolid, a po każdym wyścigu auta są wyrywkowo sprawdzane, czy są zgodne z regulaminem, czy nie. Jeżeli konkurencyjna ekipa ma wątpliwości, to może złożyć protest i wtedy FIA weryfikuje taką sytuację. W filmie jednak pada stwierdzenie, że poprawki do filmowego bolidu były wcześniej uzgadniane z FIA. To dość normalna procedura w przypadku potencjalnie spornych części. I jeśli dochodzi do komunikacji zespół FIA i federacja stwierdza, że pomysł ekipy jest dobry i pozwala tego używać, to temat zazwyczaj jest już nie do ruszenia, niezależnie od tego, komu się to podoba, a komu nie. Bolidy F1 mają różne tryby pracy silnika, ale raczej nie ma w nich takich trybów, które bezpośrednio zwiększałyby ryzyko wypadku, czy tego, że kierowca nie ogarnie maszyny. Podczas wyścigu w Vegas montaż kuleje i pozycje filmowej ekipy zmieniają się między ujęciami. Pretensje Bardema o to, że Pitt mu nie powiedział o skali swojego wypadku, są nierealistyczne. F1 jest popularna od bardzo dawna i poważne wypadki także są bardzo medialne. Przy praktycznie każdej dużej kraksie cały świat wyścigów wie, dlaczego miała ona miejsce i jakie obrażenia odniósł kierowca. Więc Brad mógł Bardemowi nie powiedzieć osobiście, ale ten nie mógł nie wiedzieć, bo wszyscy by o tym mówili. A poza tym, Javier, to są wyścigi. Bezwypadkowy kierowca też ci może umrzeć na torze. W filmie widzimy, jak Brad zastępuje kierowcę tuż przed wyścigiem. Tak nie można, bo regulamin określa, że kierowca musi wziąć udział w kwalifikacjach. Jeśli jakiś zawodnik wypadnie przed samym wyścigiem, to nie zostaje zastąpiony i zespół jedzie wówczas tylko jednym samochodem. W ostatnim wyścigu jest scena, jak Damson Idris jedzie jako pierwszy i broni się przed Hamiltonem. I obaj mają otwarty system DRS. Damson nie powinien go mieć, bo to jest po to, żeby kierowcy z tyłu było się łatwiej zbliżyć i potencjalnie wyprzedzić. Zespoły nie słyszą komentatorów w trakcie wyścigu, więc nie mogą się odnosić do tego, co mówią. Po restarcie ostatniego wyścigu bolidy chyba całej stawki zmieniają malowania. Wcześniej były w barwach z 2023 roku, nawet w scenach z Abu Zabi, podczas gdy po pierwszej czerwonej fladze mają barwy z 2024. Na podium Brad nie musiał oddawać Javierowi pucharu, bo w rzeczywistości zwycięska ekipa również dostaje puchar, chyba we wszystkich przypadkach dokładnie taki sam jak kierowca. Z błędów to by było na tyle, a przynajmniej ja wypatrzyłem tyle w kinie podczas seansu. Pewnie jak już film będzie dostępny na streamingu, to w wolnej chwili obejrzę go klatka po klatce i zrobię kompletną listę. A jeśli chciałbyś posłuchać więcej o filmowych wpadkach, to polecam ten materiał, w którym analizuję wszystkie błędy w filmie Rush, który przez wielu uważany jest za najlepszy film o wyścigach ogólnie.